Cześć Magda.
Filip,
To znowu my i dzisiaj jedziemy do ciepłego kraju, żeby zapobiec depresji jesiennej. Mamy jesień, u nas jest szaro, ponuro, brudno, dzień jest krótki też jest dzień i nie chce się wychodzić z łóżka, a tymczasem są takie miejsca, gdzie
mokro, jest naprawdę gorąco. Czasy są ciężkie, więc zanim się dostaniemy do tej Jordanii, to trzeba trochę papierkowej roboty przeprowadzić, testy, te sprawy. Ale jak się już dostaniemy, to robi się naprawdę przyjemnie, robi się ciepło i wszystko jest dość łatwe. To jest naprawdę łatwy kraj do podróżowania. My akurat wypożyczyliśmy samochód na tydzień i postanowiliśmy te najważniejsze miejsca w Jordanii samochodem własnym, w cudzysłowie, objechać.
nasza podróż zaczęła się na lotnisku w Ammanie. Oczywiście tam czekał na nas samochód, nasza srebrna strzała i jechaliśmy nad Morze Martwe. To jest piękna trasa, jeździ się w ogóle po Jordanii bajecznie, drogi są puste, asfalt równiutki, nie ma dziur, nie ma żadnych przeszkód, poza, poza jedną rzeczą, ni stąd, ni zowąd wyskakują nam progi spowalniające. W każdym możliwym miejscu, łącznie z autostradą.
Jeśli jest ktoś taki naprawdę na świecie, kto nie walnął w próg spowalniający z jakąś sporą prędkością, to naprawdę podziwiam. Są nieomalowane, nieoznakowane i generalnie no, z tym bywa ciężko, ale da się przeżyć.
Ale spełniają swoją rolę, bo jeździ się nie za szybko, bo w każdej chwili można walnąć w próg spowalniający.
I przy okazji też trzeba uważać na ograniczenia prędkości, bo policja tam wystawia swoje posterunki, no i kara mandatami równo i turystów, i miejscowych. Jak się wejdzie do tego Morza Martwego, a zapomni o jakimś zadrapaniu, czy takiej małej rance, czy czymś w tym rodzaju, to jest naprawdę ciężko. To jest taki roztwór praktycznie nasycony tą solą. Ta sól się wytrąca wszędzie na brzegu. Oczywiście ciało ludzkie nie utonie, więc stąd te wszystkie zdjęcia, które sobie turyści robią, więc tak jakby siedzą, czy półsiedzą, półleżą na tej wodzie i czytają gazetę, czy czytają książkę. Rzeczywiście zanurzyć się tam nie da. Ale gdyby ktoś nie wiedział, to jest dosyć istotne, żeby nie próbować tam na przykład wskoczyć, z głową się zanurzyć, czy zrobić czegoś w tym rodzaju, bo myślę, że wtedy to by się w szpitalu skończyło, nie? Jak właśnie.
To jest bardzo niebezpieczne dla oczu, można po prostu stracić wzrok.
To jest bardzo, bardzo słona i, i, i żrąca ciecz, ale doświadczenie swoją drogą jedyne w swoim rodzaju. Tam Izrael, tu Jordania, tam na końcu droga w kierunku Amanu. I jak tylko tu przyjechaliśmy, tu zresztą jest wąwóz Wadi Mujib, zaraz obok nas, tylko niestety teraz w listopadzie jest zamknięty. To jest jedno z najbardziej malowniczych miejsc w ogóle tego regionu świata. No ale trudno, nie tym razem. Odpłynęły dwie motorówki, a wcześniej jak wjeżdżaliśmy tędy, było strasznie dużo policji, jakieś karetki pogotowia, no służby generalnie, wielkie poruszenie. Myśleliśmy, że coś się stało. A tymczasem, jak powiedział nam tutaj nasz tutejszy recepcjonista, król Jordanii po prostu gościł tu bardzo ważnego człowieka z Belgii. Nie udało nam się na razie ustalić, kto to był. No i odpłynęli tymi motorówkami, dlatego pół jordańskiej armii zabezpieczało teren.
Jordania jest dla nas absolutnie egzotyczna. Jest, to są inne krajobrazy, inna kultura, inni ludzie, inna religia, no inny język, to oczywiste, tam y, wszystko jest inne. I przede wszystkim y, pierwsze, co się rzuca w oczy, to ten niezwykły krajobraz. To jest jedna wielka pustynia, spalona słońcem pustynia, nie ma drzew, nie ma zielonych żadnych. Znaczy jest, bywają drzewa oczywiście, ale o czymś takim jak las to w ogóle możemy pomarzyć.
Jeśli chodzi o to, czy Jordania jest krajem nowoczesnym, czy, czy, czy nieco mniej, to ja bym szedł w tą stronę, że nieco mniej, bo na przykład możemy sobie mieć takie skojarzenia z Dubajem, czy w ogóle miastami, państwami, krajami Zatoki Perskiej, no to tam to tak nie wygląda. Tak, w Ammanie, w stolicy są jakieś dwa czy trzy tak zwane wieżowce, ale generalnie zabudowa jest niska, jest to wszystko takie szaro-popielate, niewielkie i tak, czytaliśmy taką opinię, że Amman jest zwany jedną z najbrzydszych stolic świata.
Ja się zgadzam, ja się zgadzam z tą opinią.
Nie chcę oceniać, ale to na pewno jest miasto, które może robić wrażenie swoją monochromatycznością przede wszystkim, a nie imponuje niczym innym.
Jeżeli jedziemy do Jordanii i szukamy jakichś super nowoczesnych miast i krajobrazów, jak na przykład z Półwyspu Arabskiego, to nie, to nie jest to miejsce. Natomiast nie należy się też spodziewać, że będzie to pustynia informatyczna, komputerowa i cywilizacyjna. Jeżeli jedziemy autostradą, to z jednej strony zobaczymy super nowoczesne Porsche, które pomyka z dozwoloną prędkością i zdarza się facet, który ma na naczepie dwa wielbłądy i, i, i jedzie tą samą drogą. Zdarzają się takie, takie rzeczy i takie zderzenia.
Chociaż cywilizacyjnie bardziej chyba im jest bliżej do nas.
Tak mi się wydaje. I też na pustyni Wadi Rum, czy Wadi Rum, jak my mówimy raczej, podobało mi się bardzo nowoczesne samochody, już nie będę wymieniał marki, ale wiadomo, czym cały świat jeździ po pustyniach. A oprócz tego jeszcze młodzi ludzie na osiołkach, którzy też tam sobie biegają gdzieś wokół tych namiotów.
Ale ciekawa rzecz przy Wadi Rum, jeśli Wadi Rum, wielka czerwona pustynia, cud świata, absolutny cud świata, który w Jordanii trzeba zobaczyć. Jeżeli mówimy o tej nowoczesności, byliśmy drugi raz na Wadi Rum. I kiedyś, kiedy spędzało się tam noc, to wieczorem ten błogi spokój y, zagłuszały generatory, które były wszechobecne i wytwarzały prąd. W tej chwili jest cudownie cicho, słychać tylko wiatr, ponieważ wszyscy mają panele fotowoltaiczne i to one zastąpiły te okropne, nieekologiczne generatory. Więc Jordania się zmienia tak samo, jak zmienia się cały świat. W Jordanii w kuchni pracują tylko faceci, gotują tylko faceci, ja nie widziałam kobiety i zresztą mówiono nam, że to jest ich specjalność.
Męska sprawa, po prostu gotowanie.
Tak jest.
Bardzo utkwiła mi w pamięci kolacja w Ammanie, którą jedliśmy, w takiej właśnie ulicznej restauracji. I tam były te najprostsze dania, to o czym wspominaliśmy już, hummus, baba ganoush, pasta z bakłażana, jakiś ful medam, trochę frytek i trochę chlebków pita. I tak jadłem ten baba ganoush i, i hummus i tak sobie myślałem, no robię to już tyle lat i generalnie wiem, jak to się robi. I nie mogę tego poziomu osiągnąć. Po prostu nie wiem, jak to zrobić. Przecież to jest tylko ciecierzyca, pasta tahini, czosnek, sok z cytryny i oliwa i to wszystko jest roztarte. I choćbym nie wiem, ile próbował, to im to wychodzi tak jak tam, a mnie wychodzi tak jak tu. Nie wiem, o co chodzi.
Pracuj nad tym dalej, pracuj. Mnie utkwił w pamięci lunch na Wadi Rum, kiedy jeździliśmy samochodem po tych wydmach i po tych skałach i w pewnym momencie się zatrzymaliśmy. Nasz przewodnik, kierowca i opiekun otworzył klapę, wyciągnął cztery warzywka, a wcześniej poszedł na pustynię, pozbierał jakieś korzonki, rozpalił ognisko, takie wyciągał spod tego piasku takie kło-, no korzonki, korzenie chyba, takie porządne korzenie.
Łączy coś takiego.
Rozpalił ognisko, wrzucił to do garnka, zamieszał, zamieszał, coś tam powyciągał z puszek, coś tam powyciągał z woreczków i po piętnastu minutach było takie jedzenie.
Naprawdę, był to świetny lunch.
Na środku niczego, pod tą skałą, super.
Znowu o jedzeniu, tylko o jedzeniu gadamy.
No, no jedzenie, trochę o piciu.
Moim zdaniem Jordania jest krajem dosyć drogim, ale no oczywiście jak wszędzie granicą jest tutaj wyobraźnia samego turysty. Pewnych rzeczy się nie przeskoczy i, i, i te hotele, jeśli są dobrze położone, rzeczywiście bywają dosyć, dosyć drogie. Bilety wstępu są dosyć drogie. W ogóle tam obowiązuje coś takiego jak Jordan Pass. Można sobie to kupić zawczasu w Polsce, przy czym to kosztuje czterysta złotych, tam w zależności od wariantu. No i w tym mamy bilet wstępu do Petry na jeden, dwa lub trzy dni, a bilet wstępu do Petry jest bardzo drogi. To też idzie w, w parę stówek. No, natomiast na pewno to nie jest kraj tani, prawda?
No i powiedzmy, że Jordan Pass jest też wizą i, i wstępem do różnych innych miejsc, do muzeum w Amanie, do Cytadeli.
My... Tak.
Warto, to naprawdę warto kupić. Jordania moim zdaniem jest droga.
Tak, jest pewnie
Jest naprawdę droga. Ja wiem, że teraz powiem pewnie o najdroższym miejscu w Jordanii, ale w samym środku Petry, jak już dojdziemy do schodów, które prowadzą do klasztoru, każdy, kto tam będzie, to będzie wiedział, co to za miejsce. Kawa kosztuje czterdzieści złotych.
mniej więcej, <laughs> jakoś tak to, jakoś tak to wyglądało.
Mała kawa espresso.
Może trochę taniej, ale generalnie było to szokująco dużo.
No, około, około, około.
Było to szokująco dużo, przy czym my kiedyś, dawno temu, mieliśmy jeszcze okazję zwiedzić Jordanię i Syrię. I pamiętam, że ta granica syryjsko-jordańska to była dla turystów taka też granica ulgi finansowej. Po prostu tam było dużo taniej. No w tej chwili oczywiście o żadnym zwiedzaniu Syrii mowy nie ma. Izrael jest chyba jeszcze droższy niż Jordania, także generalnie rzecz biorąc to na pewno nie są najtańsze miejsca do zwiedzania, więc Jordania jest krajem dość drogim, tak.
Podsumowując, naprawdę warto się wybrać do Jordanii. Dosyć łatwo polecieć z Polski. Można zobaczyć naprawdę rzeczy zupełnie, z jednej strony zupełnie światowej, ale z drugiej strony taka, takie, to, to, ten zwykły interior, ich zwykły kraj jest tak różny, tak inny.
Światowej klasy.
I miasta są inne, krajobrazy są inni, ludzie są inni. Można naprawdę oderwać się od naszej codziennej rzeczywistości, przeżyć coś innego i bezpiecznie i spokojnie wrócić tutaj.
Myślę, że Jordania i Maroko to są dwa takie najbardziej egzotyczne kraje, jakie są naprawdę w pobliżu krótkiego lotu z Dolnego Śląska dostępne wszystkim. Jak ktoś chciałby zobaczyć, to chętnie polecam.